Dzień dobry, witam Cię na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. Dzisiaj powiemy o tym, jak utrzymać trzeźwość. Powiemy o jednym z najbardziej niedocenionych i zapomnianych i prostych również programów stosowanych w trzeźwieniu, o programie H A L T. Jedną rzeczą jest przestać pić, a drugą rzeczą kluczową jest wytrwać w trzeźwości. I dzisiaj dostaniemy bardzo praktyczne narzędzie, e, może, które może być bardzo pomocne w tym, aby e, wytrwać w trzeźwości, aby być trzeźwym. Zapraszam. W takim razie, co to jest ten program H A L T? Z czego on się wziął i w czym on ma nam pomóc? Tak jak mówiłem, e, można przestać pić, można przestać brać, ale utrzymać na dłuższą metę abstynencję to już jest wyczyn i to nie jest takie proste. Bez świadomości i konkretnych, praktycznych narzędzi bardzo trudno jest to zrobić. Oczywiście na zacięciu znam takie osoby, które bez świadomości potrafią sobie powiedzieć, bez świadomości uzależnienia mechanizmów i nie mając żadnych narzędzi, potrafią sobie powiedzieć, jakiś okres wytrwać w abstynencji, ale mówimy tutaj o abstynencji, nie o trzeźwości. Pamiętamy o tym, że e, prawdziwa trzeźwość to abstynencja plus zmiany, które zachodzą wewnątrz nas, które zachodzą też dookoła nas. I ja bardzo lubię definicję e, uzależnienia. Tą definicję, którą tutaj większość pewnie z Państwa też zna i ona jest powszechnie stosowana, że uzależnienie, alkoholizm to choroba przewlekła, więc to ta koncepcja choroby. I ona, o ile ja się z nią generalnie zgadzam, to czasami jest taki element tej koncepcji, która jeżeli nie jest do końca wytłumaczona, to ona trochę zwalnia z pacjenta z odpowiedzialności i pacjent mówi, no skoro jestem chory, no to będę chorował, będę miał nawroty i tak dalej, i tak dalej. Ja lubię tą koncepcję, która mówi o tym, że uzależnienie to nabyty nawykowy styl życia. I część tej koncepcji używam. Skoro jest to nabyty nawykowy styl życia, to kiedy trzeźwieję, moje życie musi ulec diametralnej poprawie, standardy tego życia. I nie chodzi tylko o to, żeby nie pić, ale utrzymać trzeźwość, prawdziwą trzeźwość, nie tylko abstynencję, w której męczę się z dnia na dzień, że nie mogę się napić czy wziąć narkotyku. To jest już jak gdyby trochę inny poziom. I do tego zachęcam. Do tego zachęcam. Sam jestem przykładem tego, że e, będąc wiele lat, już prawie dwadzieścia lat trzeźwym, można być człowiekiem szczęśliwym, to znaczy można mieć satysfakcję z tego, że jest się trzeźwym i wcale się z tego powodu jakoś bardzo nie męczyć. Oczywiście to nie znaczy, że nie przychodzą trudne momenty. Przychodzą trudne momenty, Przychodzą trudne wyzwania, doświadczenia, ale wtedy odpowiednio wyedukowany, mając odpowiednie narzędzia, jestem w stanie sobie poradzić z tymi, e, z tymi problemami. A więc zmiana życia, ja zachęcam, jeżeli przestajesz pić, to popatrz na swoje życie nie tylko w ten sposób, że wyeliminujesz alkohol, ale że zmienisz swój styl życia i będziesz innym też człowiekiem, wejdziesz na inny poziom, ponieważ wszystko wokół ciebie, ale też dużo rzeczy w tobie się zmieni. I program HALT jest takim programem bardzo podstawowym tej filozofii zdrowienia, jest osiowym, e, osiową, stanowi osiową część tej filozofii. I hasło powstało z czterech liter, e, z czterech e, pierwszych liter angielskich słów. Słowo halt, a więc pierwsza litera H od słowa hungry, czyli głodny, druga litera e, A od słowa angry, czyli rozgniewany, zły. Trzecia litera, litera L od słowa lonely, czyli samotny, i czwarta litera, litera T od słowa tired, czyli zmęczony. I cztery obszary naszego życia. I do czego ja chcę zachęcić w tym programie, bo on może być stosowany zupełnie nieświadomie, z przymusu i nie ma żadnego efektu. Zresztą jak z każdą rzeczą w naszym życiu, która jest tak implementowana bez zastanowienia. Ale kiedy zastanowimy się, czego dotykają te cztery słowa, jakich obszarów naszego życia i co muszę zmienić, co należałoby zmienić, aby, aby być człowiekiem trzeźwym, ale aby, aby utrzymać trzeźwość, to wtedy to ma sens i wtedy to ma niesamowitą moc. E, słowo hungry, słowo głodny, e, to jest, dotyka obszaru naszego ciała. Słowo rozgniewany, angry, dotyka obszaru naszych emocji, naszej duszy. Później słowo lonely dotyka obszaru relacji. Zobaczcie, e, jak wiele rzeczy mówimy tutaj o zmianie sposobu odżywiania się, o tym, co jemy, jak jemy, jak systematycznie jemy, jakie nawyki nowe wprowadzamy. Jesteśmy sumą nawyków w pewnym sensie, a więc e, zmiana musi dokonać się tutaj w tym obszarze nowych nawyków. Obszar relacji, lonely i tired, zmęczenie, a więc zarządzanie swoim życiem tak, aby nie e, doprowadzić do wypalenia, do przemęczenia i znowu do chęci sięgnięcia po alkohol, czy narkotyk, czy substancję psychoaktywną lub po zachowanie, tak? Bo mówimy też o uzależnieniu od zachowań. Nie bądź głodny, a więc pierwsze, staramy się nie wychodzić z domu bez zjedzenia czegokolwiek. Rano, kiedy wstajesz, przygotowujesz śniadanie, wychodzisz jedząc śniadanie, jeżeli nie masz czasu, żeby zjeść śniadanie, a to już jest na pewno jakiś sygnał ostrzegawczy dla osoby trzeźwiejącej, no to wypij e, szklankę wody, szklankę herbaty, napij się czegoś. Może nie pij kawy na pusty żołądek, bo to też nie jest jak gdyby najlepsze po nocy dostarczenie kofeiny. Jeszcze i tak jak niektórzy mówią pacjenci też w ośrodku, w którym pracuję, zamulenie tego żołądka od rana, ale zjedzenie czegokolwiek lub wypicie i zabranie czegoś ze sobą. Badania pokazują, że osoba, która jest najedzona, która zjadła coś, która nie jest głodna, ma zdecydowanie, istnieje mniejsze prawdopodobieństwo uczucia głodu, tego, który, ssania, które się włącza u osób trzeźwiejących. A więc bierzemy coś ze sobą. Jeżeli nie zdążyliśmy zjeść, to bierzemy coś ze sobą, może być to nawet coś słodkiego. I dobrze jest mieć cukierka, batonika, cokolwiek, coś zdrowego, jabłko, banana przy sobie, bo kiedy dopada cię głód, po prostu zjedz. Kiedy dopada cię głód, wypij litr wody. To są takie praktyczne rady. Nie bądź rozgniewany. Żyjemy w, w świecie, w którym no, gniewamy się. Emocje są nieodłączną częścią naszego życia, są częścią nas. I gniew jest naturalnym uczuciem, nawet przekuty myślę, że może być twoim przyjacielem, może być twoim sprzymierzeńcem, jeżeli uda ci się go okiełznać i opanować. Jednak zbyt duży poziom złości, zbyt duży poziom gniewu i zbyt długa droga pokonywana z takim gniewem no nie wpływa pozytywnie na, na, na zdrowienie. Jest to stan psychiki, który jest w większości powodem sięgania po, po alkohol, po po narkotyk. Osoby uzależnione to często osoby, które nie potrafią sobie radzić z gniewem, nie potrafią panować nad złością, boją się wręcz swojej złości, zafałszowują ją, nie potrafią jej do, dokładnie rozczytać i nie potrafią radzić sobie z, tym, z tą emocją w sposób akceptowalny społecznie. Pamiętamy, że złość to tylko emocja, dopóki nie przerodzi się w działanie, jest emocją ee, i, i, i jest nie, nie, może być nieszkodliwa, jeżeli u, umiemy ją rozpoznać. A więc przeciwieństwem też, też złości jest spokój, jest zrównoważenie i zobaczcie, że to jest jak gdyby postawa, która sprzyja <clears throat> trzeźwieniu. Dobrze jest mieć plan, te plany dwadzieścia cztery godziny, plan, który funkcjonuje też w środowiskach trzeźwie-, trzeźwościowych, jest bardzo dobrym planem, ponieważ on potra- pozwala z chaosu wyodrębnić coś sensownego e, i ułożyć sobie życie w ten sposób, aby nie było bieganiny, chaosu, niepotrzebnych emocji, niepotrzebnej złości. A więc mamy drugą rzecz, e, angry, gniew. I trzecia, e, lonely, samotny. Samotność nie jest najlepszym stanem dla osoby uzależnionej, dla, dla osoby uzależnionej od alkoholu na drodze trzeźwienia i od samotności jest bardzo bliska droga do frustracji, złości, napięcia, użalania się nad sobą, takiego poczucia wyalienowania, poczucia, że jestem niezrozumiały. E, jako przeciwwagę do samotności stawia się bycie z ludźmi, relacyjność społeczności, chociażby A A, społeczności trzeźwościowe, ale bycie także z ludźmi, czy chociażby Kościół. Ja jestem osobą duchowną, jestem pastorem i widzę, jak wielkim błogosławieństwem jest to, kiedy ludzie są w kościele, kiedy są z ludźmi, którzy jak gdyby mają na nich bardzo pozytywny wpływ. To nie jest towarzystwo od kieliszka, a więc to, ale to są ludzie, którzy mają wartości, którzy e, pomagają utrzymać te wartości w życiu i e, wartość, jaką jest trzeźwość. Między innymi jednym z ważnych e, symptomów nawrotu e, choroby uzależnienia, choroby alkoholowej jest izolacja, samotne uciekanie w świat marzeń, unikanie meetingów, spotkań, uczucie, e, czucie nieuzasadnionych urazów do innych, jakieś projekcje w głowie, co inni myślą, obawy i tak dalej. Dlatego za wszelką cenę należy unikać bycia samotnym. Również a, wiara może być w tym pomocna. Tak jak już mówiłem, bycie częścią jakiejś społeczności, lokalnej społeczności Kościoła. Czwarta rzecz, tired, zmęczony. Nie bądź zmęczony. Trudno oczywiście nie być zmęczonym, ale chodzi o to, aby tego stanu nie przedłużać, aby to nie był przewlekły stan. To jest normalne, że kiedy przychodzisz z pracy, jesteś zmęczony, odpoczywasz, dbasz o siebie i tak dalej, ale kładziesz się spać, wysypiasz się. Jeżeli e, przez dłuższy czas jest, jest to stan przemęczenia, jest to bardzo niebezpieczny sygnał, bo często on jest spowodowany też złym zarządzaniem czasem. To jest często spowodowane tym, że przekraczamy, e, osoby trzeźwiejące przekraczają te limity, które sobie postanowiły, robiąc plan trzeźwienia. Będę pracował osiem, dziewięć, dziesięć maksymalnie godzin, będę miał wolne niedzielę czy soboty i tak dalej, i tak dalej. Później są przekraczane te limity, bo pada się często właśnie w pracoholizm i później przychodzi frustracja, przemęczenie, wypalenie, wcześniej przyspieszenie, tak, kiedy mówimy tu już o procesie nawrotu. A więc istotne jest unikanie zmęczenia fizycznego, ale również psychicznego, bo to zmęczenie dotyka tych dwóch obszarów. Doświadczenie uczy, że alkohol na krótko usuwa zmęczenie, a więc to doświadczenie, które ma każda osoba uzależniona i równanie nałogowego regulowania uczuć, że cierpienie plus alkohol równa się natychmiastowa ulga plus późniejsze odroczone cierpienie. Daje takie krzepiące alkohol czy narkotyk, tutaj bardzo często amfetamina, metamfetamina są takimi substancjami, które pobudzają i pomagają mieć takie poczucie przez jakiś czas tego, że mogę więcej zrobić, że jestem bardziej użyteczny w pracy, że jak gdyby mogę, przekraczam swoje, swoje limity, ale to jest bardzo niebezpieczne. Tylko naturalny wypoczynek, spacer, relaks umysłowy, fizyczny, sen dają efekty. Dlatego H A L T jest programem, który dobrze jest zapamiętać i wcielać w życie, w trzeźwe życie. Zobaczmy obszary życia. Ciało, bo tutaj mówiliśmy o zmęczeniu, mówiliśmy o, o jedzeniu, mówiliśmy o, o odżywianiu się. Ja bym powiedział też o zdrowym odżywianiu, regularnym odżywianiu, aby nie być zbyt głodnym, nie dopuszczać do tego uczucia głodu. Mówiliśmy o samotności, mówiliśmy o budowaniu relacji, mówiliśmy o emocjach, mówiliśmy o gniewie, o radzeniu sobie ze złością. I może w następnym odcinku spróbuję w sposób bardzo praktyczny dotknąć tych aspektów, tych czterech dziedzin i podać kilka takich kluczowych recept, jak sobie radzić. Dzisiaj już troszkę o tym powiedzieliśmy. Co jeszcze o halcie? A więc taki, można by powiedzieć, osiowy program filozofii zdrowienia, bardzo podstawowy, ale jeżeli e, wdrożymy go w życie, obiecuję, jeżeli wdrożysz go w życie, obiecuję Ci, że będzie Ci dużo łatwiej utrzymać trzeźwość i nie będziesz miał takich nagłych przypływów głodu. To zupełnie to, to inaczej wygląda. E, a więc co? Ja życzę powodzenia w trzeźwieniu. Życzę przede wszystkim, bo ten pro, te wszystkie programy, ten program, program dwadzieścia cztery godziny, e, pisanie dzienniczka uczuć, pisanie e, dzienniczka głodu, to wszystko ma sens wtedy, kiedy jesteś uważny, skoncentrowany na tym, co się dzieje w tobie i, i wokół ciebie i jesteś osobą refleksyjną. A więc ja życzę wszystkim refleksyjności, życzę uważności, życzę złapania sensu w tych, w tych, w tych programach. To, nie jest, to są programy, które mają nam pomóc, a nie dołożyć ee, i sprawić, żebyś był tylko e, zajęty. Życzę powodzenia w trzeźwieniu. Piszcie do mnie, jeżeli to, co mówię, Was zainteresowało, piszcie do mnie, e, dajcie jakiś sygnał tam na, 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 na YouTubie, zalajkujcie, zasubskrybujcie kanał. Zachęcam Was, dzięki Waszym subskrypcjom kanał może dotrzeć do większej ilości ludzi i może mieć też wpływ jako społeczność osób trzeźwiejących, osób zainteresowanych tym tematem, czy osób współuzależnionych, czyli osób, które towarzyszą tej podróży trzeźwienia albo przymierzają się do tej podróży, e, mając w rodzinie osoby uzależnione, borykające się z problemem uzależnienia. Pamiętajcie, uzależnienie to nie wyrok, to nie wyrok śmierci, to może być moment, świadomość, że jestem uzależniony, może być momentem i nawet trampoliną w swoim życiu, gdzie możesz odbić się i złapać nowy wiatr w żagle. Tego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie, Jarek Wasilewski, Rozkminy Pastora, Terapeuty. Do następnego razu, do usłyszenia. Cześć.